Gospodarka powiatu konińskiego opiera się na sektorze paliwowo-energetycznym, w efekcie czego ziemia konińska w skali kraju postrzegana jest przez pryzmat kopalni i elektrowni. Z roku na rok wzrasta jednak liczba prywatnych podmiotów gospodarczych, z których większość to małe i średnie przedsiębiorstwa, wykorzystujące w swej działalności nowoczesne technologie. Walory naszej ziemi doceniło wiele firm, także z udziałem kapitału zagranicznego, które funkcjonują na terenach należących do tak zwanej strefy przyspieszonego rozwoju. Szczególnie atrakcyjnymi dla inwestorów są obszary sąsiadujące z węzłami autostradowymi w Modle Królewskiej oraz Żdżarach. Te atuty stały się przesłanką dla opracowania i wdrożenia koncepcji Wielkopolskiego Centrum Logistycznego, w ramach którego funkcjonują już firmy zajmujące się obsługą logistyczną, magazynowo-transportową oraz działalnością produkcyjną. Rolnictwo w dalszym ciągu stanowi podstawową gałąź gospodarki powiatu konińskiego. Charakteryzuje się dużym rozdrobnieniem gospodarstw oraz wysokim stopniem mechanizacji. W powiecie jest ponad trzynaście tysięcy indywidualnych gospodarstw, których przeciętna powierzchnia wynosi około ośmiu hektarów. W uprawach dominują zboża, zaś głównym kierunkiem w hodowli jest trzoda chlewna i bydło. Nie mniej ważne są także inne gałęzie, takie jak sadownictwo, ogrodnictwo, produkcja zwierzęca czy rolno-spożywcza. Najbardziej charakterystycznym elementem pejzażu powiatu są liczne jeziora, które połączone ze sobą systemem kanałów zachęcają do uprawiania sportów motorowodnych, kajakarstwa czy żeglarstwa.
Coraz większą rzeszę entuzjastów znajdują zawody hippiczne oraz rajdy samochodowe organizowane na zrekultywowanych terenach pokopalnianych. Oprócz walorów turystycznych, gminy powiatu oferują moc atrakcji zarówno dla mieszkańców, jak i przyjezdnych turystów. Na organizowanych latem koncertach gościliśmy krajowe i międzynarodowe gwiazdy Bajm, Kate Ryan czy Velvet. Gwarantowany spokój, bezpieczeństwo, czyste powietrze oraz wypoczynek pośród połaci pól, łąk, lasów oraz jezior docenia coraz więcej zwolenników ceniących sobie kontakt z naturą. Atrakcyjne położenie gospodarstw w powiecie stwarza możliwości aktywnego wypoczynku, między innymi przejażdżki konne, grzybobrania czy też uczestnictwo w pracach gospodarskich. Szeroką gamę walorów przyrodniczych i krajobrazowych powiatu uzupełniają obiekty świadczące o jego historycznej i kulturowej randze. Będące dziełem ludzkich rąk stanowią dziś unikaty nie tylko na skalę kraju, ale i świata.